Komisja Edukacji spotyka się dzisiaj w Krakowie, w gościnnym Krakowie, po to, żeby omówić temat demografii i problemu demografii. Podczas tego spotkania zarówno będziemy mówić o problemie demografii sieci szkół, ilości dzieci w oddziałach i czekam na wypracowanie stanowiska wspólnie z całym zespołem po to, żeby nasze rekomendacje przedstawić chociażby ministerstwu. Jest szansa na to, że nasze informacje i uwagi będą szansą zmiany przepisów prawa.
Dziś szukamy recepty na turbulentną demografię. Mamy co najmniej trzy aspekty do omówienia. Po pierwsze, elastyczność. Nie zamykamy, a zmieniamy funkcje danych placówek. Możemy je łączyć ze sobą, możemy je dzielić, możemy przenosić na przykład ósme klasy do liceów, tak aby rozłożyć odpowiednio miejsca w podstawówkach i szkołach średnich, które ze sobą funkcjonują. To jest ta elastyczność. Druga sprawa to to, że zmniejsza nam się liczba osób w oddziałach i w szkołach, i w przedszkolach, a to daje nam bardzo dużą szansę, żeby spojrzeć indywidualnie na każdego ucznia, na każdego podopiecznego, przyjrzeć się, jakie ma potrzeby, jakie ma dysfunkcje i potrzeby edukacyjne, tak aby móc je zaopiekować i finalnie z nimi też pracować.
Wyzwanie, z którymi się zmagamy, to jest dostosowanie miejsc, w których następuje eksplozja demografii z infrastrukturą szkolną i miejsc, w których mamy problem z demografią, to znaczy ona spada. Obserwowanie tych trendów i nadążanie za dynamiką tych trendów w sprawie infrastruktury, w sprawie dostępu nauczycieli, właściwej kadry we właściwym miejscu, to jest to wyzwanie, o którym dzisiaj w trakcie tych spotkań będziemy rozmawiać.